O, witam dobrzy ludzie.
O matko, co to się... Kurna Olek, o matko, kochana.
Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Łukasz Kazek History Story. Przypominam, widzimy się w każdy wtorek o godzinie dwudziestej i tylko i wyłącznie na tym kanale. Po odcinku Depozyt w parapecie, ten odcinek jest dostępny na naszym kanale w zakładce wideo. Pytaliście mnie często, skąd pochodzi moja babcia, bo ja powiedziałem, że pochodzi z centralnej Polski. Było tak dużo pytań i tak dużo komentarzy, że dzięki waszemu wsparciu przyjechałem do miejscowości, która nazywa się Parczówek i obok Petrykozy, i zrobię odcinek o mojej babci i o jej wspomnieniach. O wspomnieniach dziewięcioletniej dziewczynki z małej wsi w powiecie opoczyńskim, bo kiedy wybuchła wojna, babcia przecież miała dziewięć lat, a kiedy się skończyła, miała lat piętnaście. Mam ze sobą okulary, więc czasami, jeżeli je założę, to musicie wiedzieć, że emocje sięgną zenitu i będzie ciężko. Dlatego są mi dzisiaj potrzebne. Zapraszam na opowieść o mojej kochanej babci. Moja babcia miała siostrę Zofię i najstarszego brata Staszka. Były jeszcze dwie wcześniej dziewczynki, Rózia i Lucynka, ale one umarły. Jedna zaraz po porodzie, a druga na różyczkę, gdzieś około osiem dziewięć miesięcy po urodzeniu. Moja prababcia Stefania pochodziła z zaboru austro-węgierskiego, a dzia-, pradziadek pochodził z zaboru rosyjskiego. Siedem lat służył w carskim wojsku. I gdyby nie pierwsza wojna światowa, to służyłby ponad dwadzieścia, bo tak wyglądała służba w carskim wojsku.
Moi pradziadkowie poznali się w czasie pierwszej wojny światowej, kiedy dziadek trafił do niewoli austro-węgierskiej i jadł trawę, bo był panicznie głodny. Spuchł cały od tej trawy, a moja prababcia Stefania uratowała go. Więc on ją przywiózł tutaj do siebie, do centralnej Polski. Tu założyli rodzinę i urodziła się moja babcia Jadwiga. Pytałem babcię, jak wyglądał czas przed wojną. Pamiętała doskonale, na przykład ceny. Mówiła: Łukaszku, jajko kosztowało grosz, kilo ziemniaków kosztowało trzy grosze. Litr mleka sprzedawaliśmy za dwanaście, jak się udało za czternaście groszy sprzedać, to było naprawdę super. Za złotówkę można było zjeść obiad w restauracji w Opocznie. Mój ojciec Wincenty, czyli mój pradziadek, zarabiał dwa złote dziennie. Dniówka dwanaście godzin. Pracował u Żyda w piekarni w Opocznie, który nazywał się Pelta. A prababcia zajmowała się dziećmi i domem. Pradziadek Wincenty chciał jak najszybciej postawić dom. To, że wybuchnie wojna, ludzie wiedzieli. Babcia wspominała, jechał żołnierz na koniu. Ludzie się pytali, panie, będzie ta wojna czy nie będzie? My się nie boimy nic, bo z nami jest śmigły ryc, a Szwabom nawet guzika od munduru nie oddamy. No to ludzie byli przekonani, że Niemców pokonamy. W piątek wybuchła wojna. Dom już stał, ale nie było szkliwa, nie było szyb. W piątek wybuchła wojna, a w poniedziałek już tą drogą jechały pierwsze niemieckie oddziały. Tato pojechał mój, mówi babcia, do Opoczna. Sprowadził Żyda szklarza, żeby, zasz, żeby zaszklił okna. I ten szklarz, nie pamiętam jak się już nazywał, zaszklił te okna. Pradziadek mu zapłacił tyle, ile żądał i powiedział: Skorupa, idzie ciężki czas. Nie wiem, jak będzie z nami, z wami, mówi Polaki, ale nas, mówi Hitler, będzie chciał na pewno wymordować. Żegnaj z Bogiem twoim i moim. I odszedł. Dziadek, czyli pradziadek mój, pracował u Żyda, który nazywał się Pelta. Pracował w piekarni. Ten Pelta zawsze po trzech dniach pieczywo, które nie schodziło, spalał w piecu. I mój pradziadek go zawsze prosił: Pelta, nie pal tego, daj mnie to na wieś. U nas na wsi bieda, głód. Ja pokruszę z mąką, pokruszę, mówi, z mlekiem, dzieci zjedzą, przecież to dobre pieczywo. Pelta twierdził, że nie, trzeba spalić i koniec. Wybuchła druga wojna światowa. Niemcy założyli w Opocznie getto.
Latem tysiąc dziewięćset czterdziestego roku babcia moja wychodzi przed dom tutaj. Patrzy, a przy korycie dla świń jakiś człowiek zarośnięty, brudny, je to, co dali świniom przed chwilą, a więc tłuczone ziemniaki z pokrzywami. Babcia się wystraszyła, pobiegła po swojego ojca, że przyszedł jakiś człowiek, zżera ziemniaki świniom. Bardzo się wystraszyła. Przyszedł pradziadek, spojrzał, mówi: Boże, Pelta, to ty? Ten podniósł wzrok, mówi: Skorupa, jak ja cię dobrze widzę, jak ja cię kocham. Zaczął go ściskać. Nigdy przecież u mnie nie byłeś. Skorupa, Niemcy wyrabiają z nami okrutne rzeczy. Pozamykali ludzi w getcie. Głód potworny. Ja się wydostałem na wieś. Prosić cokolwiek, żeby do getta dać dzieciom, żonie. My nic tam nie mamy. Wiesz, co jeszcze zrobili? Pozamykali nas w wagonach na słońcu. Podłogę wysypali gaszonym wapnem. Ludzie stali, oddawali swoje potrzeby fizyczne. Wszystko buzowało. Palili się żywcem. To są, to są jakieś diabły. Ty nie wiesz, co się dzieje. Dziadek, mój pradziadek zaprosił go do domu, wygolił, dał ubranie i dał mu chleba, dał słoniny, dał też mleko i mówi: słuchaj, Pelta, idź przez rzekę wpław, tam jest bród, tylko nie idź koło mostu. Tam Niemcy z reflektorem w nocy pilnują, bo jest młyn. Jak przejdziesz, to cię namierzą. Idź, mówi, brodem. Dobrze, dobrze. Poszedł. Słyszymy terkot karabinu. Babcia mówi, że pobiegła z bratem Staszkiem i z ojcem, a Pelta leży na wodzie, rozkrzyżowany. Chleb, mleko, wszystko się rozlało. Płynie z nurtem rzeki.
Co i gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Złocisty różaniec.
Kłaniamy się uprzejmie, przepraszamy, że przeszkadzamy w modlitwie. Nazywam się Łukasz Kazek. Szukam śladów mojej rodziny. Mieszkała w Parczówku. Nazywała się... Nie, powiem jak, dzisiaj obecnie się tak nazywam. Babcia nazywała się Jadwiga Skorupa. Mówi na nią Teresa. Miała siostrę Zosię, która wyszła za Lesiaka i mieszkali tam na koniec sita z Lesiakiem. A babcia nazywała się Teresa i mieszkała tutaj. Prababcia nazywała się e, Stefania, a pradziadek nazywał się Wincenty.
Tak.
Naprawdę? To bardzo mi miło.
U nas w Rumunii była.
Tak, tak, tak.
Lesiokowy.
Na tym placu.
No, no.
No, o to, to,
Naprawdę, tak. Mówiła dobrze niemieckim językiem, władała bardzo
Chodziła do nas, no.
No, to ja na tym
dobrze.
No, ale później to już ładnie.
placu mieszkam.
Naprawdę pani mieszka, tak?
No, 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 bo kupił
no.
O rany, gdzie to było?
mój chłop.
Tutaj gdzieś?
A no to
Nie,
Nie, nie, tu w
trochę tam
to o, o ta pani
początku zaraz.
na samym no,
mieszka koło tego.
Ojoj, to
placu.
W zaraz.
bardzo miło, to bardzo się nie wiedziałem.
Tak, no, on na, na, na ich placu tam mieszka.
No ale nie, ale nie, ale się nie szykuję tam.
Nie, nie, nie chodzi, żeby się wypowiadać, tylko po prostu mówię, że przyjechałem i, i chciałem po prostu, robię sobie taki program i chciałem
Nie, to, to, no to się to.
No tam mieszkam, tam.
tymi śladami pójść, nie? Jak to wszystko wyglądało.
No bo, bo on był sąsiady i on to kupił
No.
No ja.
kawalerem, no tak musiał wygórować.
Tak, tak. Był jeszcze brat Staszek się nazywał.
A ona tam później pobudowała
No to był, był, no.
To ja tam nie wiem.
się koło szkoły. No i oni
Tak, no tak, to ta...
No.
umarły, a tam ktoś, no,
To ktoś zajął, tak, tak.
A babkę wzięła,
z rodziny
Kupił i u nas
wzięła ta Zosia.
Leszek jego.
siedziała zawsze.
Zosia wzięła babcię, tak.
No, no, no.
Zośka wzięła Stefanię, tak.
<laughs> Oni mi nieraz gadają o tym.
Z tego, co pamiętam, tak. Jeszcze pamiętam, już dawno temu, to byłem ze trzydzieści lat, jak byłem dzieckiem, przyjeżdżałem do Bielczyków, oni tu gdzieś tu mieszkają blisko.
A Basia mnie nie poznała,
Krystyna...
To sąsiady, sąsiady,
stąd
Tak?
pani jest.
To Krystyna Bielczyk i Adam Bielczyk.
A to trochę
A nie, to jeszcze
A to dalej, na dół.
tak po tej stronie.
Aha, to na dole tutaj.
troszeczkę dalej, tak, po drugiej stronie.
Tak, tak. A no to, to pamiętam, że ich do przyjeżdżaliśmy i z nimi rozmawialiśmy.
A, a gdzie pan mieszka?
Ja mieszkam na Dolnym Śląsku, koło Wałbrzycha.
A, ale tu rodzinę pan ma, tak?
No to czy Kryśka to jest w domu?
No, pierwszy raz przyjechałem zobaczyć po prostu.
Nie ma
Panie tak ładnie śpiewały, myśmy posłuchali.
Krystyna, ta pani to jest.
Ale Krystyna to jest w domu.
Jest, no właśnie idę. Jest. No to idę zobaczyć do niej. No, myśmy się nie widzieli bardzo długo lat,
To będzie
Jak pan wejdzie, to
bardzo długo.
numer, wie
No.
jest na
pan gdzie?
Tak, tak.
dołek, na dołek tam.
Tam na dołku mają, tak, tak.
No, no, no.
To proszę pukać, bo one się zamykają.
Dobrze.
Zamykają.
A, no tak.
Y, także nie, nie wiem, ciekawe, czy wpuszczą pana.
Ona chyba tylko z tym panem Adamem została, nie? Tak, tak, tak.
Ale czym ona jest?
Musi się pan przedstawić,
Ale to
A czym ona jest?
bo
ja myślę, że zobaczymy, czy pozna, zobaczymy. Tak?
pozna może, tak, no.
No myślę, że pozna. Wszystkiego dobrego życzę. Z Bogiem żegnam. Proszę bardzo. Nie, to nie to. Nie, to, to. To. Nie ma już stodoły. O, witam dobrze ludzie.
O matko, co to się... Kurna Olek, o matko, kocha. A z jakiej ty racji tu się wziąłeś? Jak Boga najscerze kocham.
Robię, a zaraz opowiem, robię film o babci.
Ło. Ło mnie!
Teresie, tak, o Teresie, o wszystkim, co było i po prostu jadę, nie mówię sto lat i jadę, mówię i, i nie wiem, już tyle lat nie byłem, szukam, szukam, to się zmieniło, stodoły nie ma. Wchodzę, mówię, rany, czy to tu, czy nie tu.
Ło. Wiesz co, jakbyś się nie odezwał, to bym cię nie poznała po słowie.
Zabroda, nie? A teraz?
Nie, ale byłeś z brodą i z O matko, kochana.
Tak? <laughs> Jak zdrowie, dobrze, dobrze?
Ale, oj, Łukaszku, kochany, jakie...
Dobrze.
Oj, zdrowie, ja na schody nie mogę wejść dziecko.
A wujek Adam jak się miewa?
A, byle jak. No chodź, zapraszam wolno.
Byle jak? Chodźcie, no chodźcie.
O matko.
To moja ekipa.
A, tak się przelękłam, bo mówię tak, ciebie poznałam, tych ludzi.
Chodźcie, ściągniemy buta. A ich nie, tak? No.
Nie, nie zdejmuj tam, nie.
No dobra, ja zdjąłem już, no.
O mój Boże, kochany, ciekawe, czy cię dziadek poznał, czy nie.
No. O, tu jest główny szef. O!
Za co nie poznał Łukasz?
No, <laughs> widzisz, <laughs> widzisz, no, no.
O matko.
Poznałeś od razu, co?
Co?
Od razu poznałeś?
No tak, no.
No widzisz, popatrz.
Oj, mój Boże.
No brodę może mniejszą.
Brodę mniejszą, tak? Wtedy miałem większą. No widzisz, no.
Oj, Łukasz.
Poznałem cię.
No.
Kiedyś mówiłam do Tomka, Tomek, daj no mi numer do tego Łukasza, bo ja nie mogę bez ciebie żyć.
A to Łukasz jest?
Jak miałem siedem albo osiem lat, to przyjeżdżałem na tą stację w Petrykozach ze swoimi rodzicami i stąd na piechotę szliśmy do Parczówka. Rozbijaliśmy namioty i tak wyglądały wakacje. W czasie drugiej wojny światowej na tej stacji moja prababcia Stefania była tłumaczem. Ona urodziła się w zaborze austriackim, tam skończyła szkołę, znała perfekt język niemiecki. A więc w czasie drugiej wojny światowej zarówno dla tej wsi, jak i dla Niemców była diamentem, bo potrafiła tłumaczyć i była pośrednikiem między okupantem a wsią. Sprzedawała bilety, pomagała ludziom, ukrywała, mówiła, gdzie jest żandarm, gdzie jest patrol. Pamiętam taką opowieść ze swojej babci, kiedy przyjechali Niemcy zbierać kontyngent. To były właśnie oczywiście plony rolne, które oddawały się dla Niemców, a oni musieli żywić cały swój Wehrmacht, który walczył na wszystkich frontach. Jeden chłop wystawił krowy, które były nieco brudne. Nie zdążył po prostu ich wyczyścić. Niemiec wyciągnął bat, nie dłoń, nie pałkę, ale bat i zaczął go bić jak psa. Tak go zaczął bić, że przeciął mu policzek, przeciął mu ucho, przeciął mu szyję, krew tryskała. Ten chłop błagał, kręczał, a on go prał tym batem. I podeszła moja prababcia i nienaganną niemczyzną zwróciła się do niego jak do dżentelmena, żeby nie bił tego człowieka, że ciężko pracuje, żeby spojrzał na jego ręce, że oddaje wszystkie plony, jakie ma właśnie Niemcom, żeby się nad nim zlitował. Niemiec spojrzał, skąd ty tu jesteś? Jak ty tu się znalazłaś? W całym tym oborniku, tak to nazwał, tak nazywali Polaków. Ona odpowiedziała, że jest Austriaczką. Tak wtedy mówiła. Nie mówiła, że Polką urodzoną pod zaborem, tylko Austriaczką. Zresztą w tamtym czasie miała papiery austriackie. On ją zabrał na bok, otworzył z termosa kawę, polał, zaczął rozmawiać i oczywiście tego chłopa nie zabił, ani jego rodziny. To tak właśnie pomagała tutaj na stacji i w ogóle.
Ale partyzantce się to nie podobało. Przyszła partyzantka w nocy i powiedziała, musisz z tej pracy zrezygnować. Mówi, ale dają mi mydło, dają mi cukier, jestem w stanie wyżyć i utrzymać rodzinę, a ludziom pomagam, mogę pomagać wam też. Nie, pomagasz Niemcom, masz z tej pracy zrezygnować, służysz Niemcom. Jak nie, to w nocy przyjdziemy, wychłostamy was i spalimy wasze zabudowania. I prababcia Stefania przestała sprzedawać bilety na stacji w Petrykozach. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, w sierpniu, na miesiąc przed wybuchem drugiej wojny światowej, brat mojej babci Stanisław łowił tutaj ryby. I złowił potężną rybę, wielką, około półtora metra. Przyszedł Żyd i zaproponował mu za nią sumę jak na tego chłopca i moją babcię horrendalną. dziesięć złotych. Za to brat mojej babci kupił sobie ubranie eleganckie, a złotówka, która została, zaprosił moją babcię do restauracji w Opocznie. Przy łowieniu ryb następnym razem, pod koniec sierpnia trzydziestego dziewiątego roku, haczykiem zahaczył mojej babci tutaj za oko. Haczyk wbił się w powiekę. Gospodarze nie mieli ubezpieczenia. Pradziadek musiał sprzedać krowę, aby haczyk wyciągnięto i babcia nie straciła oka. Wstawiono szwy, a za tydzień wybuchła druga wojna światowa. Przez sześć lat nikt tych szwów z oka babci nie potrafił wyciągnąć. A po wojnie, kiedy miała już piętnaście lat i udała się do lekarza, wszyscy bali się wyciągnąć szwy, bo stwierdzili, że może stracić oko. I aż do śmierci, do dwa tysiące dziesiątego roku, do lutego, moja babcia nosiła od trzydziestego dziewiątego roku te szwy w oku i miała lekko przymrużone oko. Muszę też powiedzieć, że nigdy nie nauczyła się pisać i czytać. Jak wybuchła wojna, była dopiero w pierwszej klasie. Po wojnie wstydziła się iść do szkoły, mając piętnaście lat z tymi małymi dziećmi, żeby od zera zaczynać. Babcia była analfabetką, nie umiała pisać i czytać, natomiast umiała narysować swoje nazwisko. Nie znała liter, ale nazwisko i imię potrafiła narysować, bo rzeczywiście pracowała czterdzieści lat na krosnach i czasami w różnych urzędach musiała się podpisywać.
Bardzo się cieszę, że mogłem spotkać dzisiaj panią Krystynę Bielczyk, kobietę bardzo mi bliską, dlatego że znała osobiście moją babcię i przyjaźniły się aż do śmierci mojej babci Teresy. Cieszę się, że mogłem ich odwiedzić, spotkać. Było naprawdę dużo emocji. Ale pamiętam jeszcze jedną opowieść. Tu, w tym miejscu, gdzie był młyn. Niemcy młyn zaplombowali. Nie mógł pracować. Gospodarze w nocy przyjeżdżali, babcia pamięta doskonale, i z młynarzem dogadywali się, odciągali te plomby, mielili to zboże, a potem oblewali całe te walce wodą, aby wszystko zeschło i nie było śladu po tym, że coś się działo. Gdyby Niemcy się dowiedzieli, oni byli bezwzględni. Każdy się bał spalenia wsi, spalenia domu. Było starcie między oddziałami sowieckimi a Niemcami, gdzieś tutaj w okolicy. To był tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok. Babcia pamięta, że musiała opuścić wieś, a potem oddziały niemieckie z sowieckimi strzelały się i walczyły w okolicy. Potem, kiedy wracali, prowadził ich sowiecki żołnierz. I tu, gdzie stoję, było mnóstwo zabitych niemieckich i rosyjskich żołnierzy. Oni leżeli z otwartymi oczami. Babcia się bała. Ten ruski był pijany. Mówił, żeby się nie bać, że można deptać to germańskie ścierwo. W ogóle, żeby się nie bać. Wieczorem leżeli w mundurach. Rano, kiedy wyszła, byli już rozebrani. Na wsi była bieda. Każdemu przydały się kalesony. Każdemu koszula, buty, skarpetki, wszystko co było. Chłopi po prostu porozbierały te trupy, porozbierali tych trup, te trupy do naga. Dziękujemy wam za to, że jesteście z nami. Jak widzicie, podróżujemy po kraju, a więc opowieści o tym, że kręcimy tylko na Dolnym Śląsku, można jako mrzonki włożyć w późne dzieła braci Grimm. Dziękujemy za każdą kawę, którą od was dostajemy i za wszystkie sympatyczne i miłe słowa wsparcia. Trzymajcie się i do zobaczenia w każdy wtorek o godzinie dwudziestej. Łukasz Kazek, History Story. Trzymajcie się ciepło.
Mój kanał znajdziecie pod adresem history story kropka p l. Łukasz Kazek, do zobaczenia.